Dobry Państwu. No, doczekałem się nareszcie ochrony Boru.
No.
A w Borze pracuje Marcin Pato.
Pato TV. Przyjechał odwiedzić Krzysiek.
Nie Pato! Tato!
Tato, Pato. No. Już przymykam trochę. Do końca czy trochę zostawić?
Najpierw.
No.
Ja.
No, to ty sobie.
Kurczę.
Jak do dołu, to o.
Co?
No.
Lewe oko zasmuglało.
Krzysiek się ucieszył z odwiedzin starego znajomego, jak zwykle.
Nie, ja się ucieszył, że posesja chroniona.
No.
Przez Bora.
Może przyjechał ten.
Przez Bora.
Może...
A jest, ja bym myślałem na jego hasło.
No.
Gdzie Bor pilnuje, tam nikt nie wyjedzie.
O!
Masz zielone.
I mam zielone właśnie, ale pani na rowerze tak jechała, jakby chciała mi pod koła wjechać, wiesz? Więc tak się wstrzymałem, bo...
I uważajcie na takie fałszywe,
Panie? Na rowerach?
uważajcie na takie bory
A BOR.
fałszywe.
A co to BOR? Biuro Ochrony Rządu.
Tak, ale już nie ma Biura Ochrony Rządu. Już inne powstało, nowe.
No, Straż Ochrony Premiera.
Tak. SOR.
Straż Ochrony Rządu, no.
No, Straż Ochrony Rządu.
Tak.
I uważajcie na Bora tego. Bo jak Bor nagra was kamerą, to pójdziecie raz do internetu, drugi raz pójdziecie na policję, na Straż Miejską i tak dalej.
Mhm.
Będziecie to wy będziecie tak. Ten Bor będzie, bo Bor nagrywa. O, Polonez!
No.
I zielony. A z chęcią by zamienił na polskiego Poloneza i zielonego.
A, ale Polonez awaryjne, Krzysiek, były, psuły się często.
Nie, ale ten nie awaryjny.
A skąd wiesz? Nie jeździłeś, to nie wiesz, może wiesz. A dlaczego stoi na parkingu? <laughs>
Dlaczego stoi? Bo klient postawił.
A może zepsuty <laughs> i nie jeździ, dlatego stoi.
Nie! Na pewno jeździ.
No, wyglądał nie.
Daję głowę uciąć.
No, wyglądał dobrze, no.
Nie zakładaj się ze mną, bo zawsze przegrasz.
No to wiadomo, no.
Boże prowadź wszechmogący, Król na nieba szczęśliwie. I gdzie ten... A, wiem! Gdzie Pudzianowski będzie.
No.
Na Bema.
Nie, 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 wiesz co, ta siłownia nowa jest przy McDonaldzie, to zaraz na początku.
No gdzie?
Kopernika, no pokażę ci. Ja sam zresztą tak jadę, tylko na zdjęciach widziałem, więc musimy znaleźć, dlatego wcześniej trzeba chwilę być, a już jest za 19 13, więc jakaś Białoruś tir jedzie. No.
Dzisiaj Wojtek kupił grzybków.
No, co wy robicie? To nie bigos, bo bez kapusty.
Kupił, bo to będzie do ziemniaczków. Ja przyjadę, biorę ziemniaczki i postawię, gotuję i razem będzie z ziemniaczkami.
A. No.
Mhm. A Pato cię bardzo lubi, Krzysiek. Jednak.
Co?
Pato cię bardzo lubi.
No bo mnie chroni.
Przyjeżdża cały czas do ciebie.
No.
<laughs>
A tobie chciałem, Rafale, podziękować za zrobienie, nie będę brzydko mówić, ale w konia,
No. No.
że zrobiłeś w konia tego Bogdana.
Bogdana?
Tak, Bogdanie, gratuluję,
No, a czemu? Tak?
że na stare lata seks używasz. Gratuluję. Masz ogierę dobrego w rozporku.
No. Bogdan, 5 dzieci to seksu używa. O. <laughs>
To jeszcze chce chyba pięcioro. Chce chyba jak wojsko zrobić, nie?
No wiesz, im więcej rąk do pracy, to lepiej na wsi jest.
No, a sam siedzieć na dupie.
O nie, to na wsi to tak nie ma, tam każdy, wiesz, pracuje.
Nie, nie, tak jest. Ty nie wiesz, jak u nas jedna Niemkinia mieszkała też niedaleko.
W Wilkowie?
Tak, na kolonii.
No. Tak.
I powiem, tam gdzie my mieszkali, tylko ona pierwsza mieszkała, a my dalej mieszkaliśmy.
No.
I powiem tobie, że co rok to prorok, mówiliśmy.
No.
Co rok to dziecko. Patrz, jedne w wózku, drugie w brzuszku. Wiesz, jak się złożyło się fajnie?
Co rok to prorok.
Tak.
No.
Jedna, i mu mówili, co rok to prorok.
No.
Co rok to dziecko.
Ale to czekaj, po 20 latach on by ze 20 dzieci już miał.
Nie.
Umarło.
Pięcioro.
5.
Tak.
A, no to...
Pięcioro. Ale jeszcze jak wyjechał,
Mhm.
tam z tej dzielnicy, gdzie my mieszkali, z Wilkowa, kolonii, to ja ci powiem, że ja słyszałem, że jeszcze 4 czy 5 czy 6 zrobił.
Aha, rozumiem.
A jego syn jeden pracował, wiesz, w tym, jak się nazywa, bla, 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 zakładzie mięsnym w Kętrzynie.
No, tak.
I wiesz, co robił? Kradł kiełbasy.
Aha.
Mięso kradł.
Jak tyle dzieci, to musiał wyżywić, nie? Wykarmić.
Ale to nie on, tylko syn pracował i syn kradł.
Aha. No.
I ktoś zauważył Jehowa i pod, jak tak powiem, podkapował dla był chyba prezes wtedy.
Mhm. Tak. Mhm.
To tu?
Tu. Z tego wynikało, że w tym budynku właśnie. Zaraz będziemy szukać. No. O, tam czołg.
Gdzie?
O tam. Bo tam jest ten Lenarciak dalej, wulkanizator, co te strongmanów zawody finansował.
No.
On czołg se kupił i jeździ po mieście czołgiem. Czekaj, gdzieś to pisało, że tutaj. Ominen, Multico.
Dalej, dalej pójdę.
Trener Emilia. O, blisko, bo jakaś trenerka jest. To gdzieś musi być siłownia.
Parking.
Edu coś to nie. Owal, Edu. Ośrodek wspierania administracji lokalnej. No to też raczej nie. Tu jakiś parking. A gdzie ten helikopter tego Pudziana, co przyjechał? Zaraz się zapytamy. Przepraszam, nie orientuje się pan, siłownia taka nowa, co dzisiaj otwarcie jest? To gdzieś tutaj?
Nie, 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 tu nie wiem, co jest.
A, okej. No faktycznie, coś nie widać. Dobra. Kopernika 95 to. Jak gdyby tutaj, no. Adres był... Nie, tam było 93. 93. To musi być jakiś chyba następny. Gdzieś dobrze, że wcześniej żeśmy przyjechali, to znajdziemy.
O!
I...
Chudaj zielony.
No.
Wolniej jedź.
Myślę, to następny może. Może następny. O, tak, bo siłownia. O, jest ten. Champion Gym. O. Specjalnie czołg dlatego postawili na wjeździe.
To tu?
No. Nakręcimy potem czołgi. Czarne diabły.
Nie. A gdzie to?
O tam. Champion Gym. Czarna Wołga stuningowana.
I on będzie na podwórku?
Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Zamykam szybki. I chyba idziemy. Pokręcimy.